Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was bardzo możliwe na ostatni odcinek z gry Priest Simulator i ostatni, chyba ostatnia gra w, na, póki co z kamerką, tak jak mówiłam wam ostatnio, wczoraj, nie, wczoraj może nie, ale ostatnio w tym poprzednim odcinku, że no jednak no, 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 no nie.
Czary mary, kochliwy kastracie. Ty i twoja księżniczka jesteście kwita. Ty ją uratowałeś przed wystrzeleniem w kosmos, ona ciebie przed wystrzeleniem do piekła.
Co chodzi?
Chciałam się ciebie pozbyć pokojowo. Wiesz, wtedy tam pod kościołem. Ale ta ruda kwoka zajebała nam niezbędny trybik.
No i co?
Na szczęście wszystko wraca na miejsce. Razem z tobą.
Oh no, czy ona mnie właśnie do piekła wciąga? Gdzie jestem?
Kurwa!
Miałem zostać papieżem, skończyło się przeprowadzką do piekła.
O nie.
Ten mięczak pewnie zaraz się rozbeczy.
Kurwa!
Jakim cudem w piekle pada deszcz?
Nie, jestem w piekle. Ogniowy. What? Czy my mamy właśnie walkę z... Ja jestem w pe... W, pe, w, pe, w pekle. Co, co to jest? Ku... Halo?
Co to za kolejka?
Lecimy do Polski. Trzeba ubić jakiegoś skrzekliwego wąpierza.
Puść mnie za siebie.
Nie ma wpuszczenia. Musisz mieć numerek. Zapisy są od miesięcy. Teraz żeś się obudził!
A miało być tak pięknie. Zesraliśmy się metr przed sedesem. Ta kolejka nigdy się nie skończy.
No. Nie.
Wamela zagra koncert, Sandeville zamieni się w czarną oazę. A ja jestem uwięziony na wieczność w umyśle zakompleksionego pseudokleryka po czterdziestce.
Oh no. Piekle. <laughs>
Piekło!
O, będzie trzeba coś...
Piekło.
No piekło, piekło cię w...
Oho, wpadł na pomysł, że znajdzie alkohol i utopi smutki. Uwaga, będę pocieszał.
<laughs> To pocieszę i przydałoby się. To będzie alkohol. No dzięki, widziałam, że mam... Aha, nawet nie muszę w śmietniku grzebać, tylko tu mam. Halo, mam alkohol. Komu mam dać alkohol? Alkohol chcesz? Aha, idź poużalać się nad sobą. Chciałam, że mam kogoś przekupić alkoholem, no ale... O kurde.
Chcesz o tym pogadać?
I tak wiesz, co myślę.
Ale wyrzucimy to z ciebie i będzie ci lżej.
No to gadajmy.
Czego nie rozumiesz?
Nie rozumiem, dlaczego uznałeś, że to odpowiedni moment na rozpaczanie.
Żałoba, akceptacja, wyparcie.
<laughs>
Tak to działa. Alkohol przyspiesza proces.
No.
Możesz też spróbować myśleć trzeźwo i zastanowić się, jak spierdolić z tej sauny. Już raz ci się udało.
Miałem szczęście.
Szczęście, nie pecha.
Teraz to sam nie wiem.
To zależy, jak skończy się twoja bajka. Chodźmy do kolejki, poczekamy choćby rok.
Tu nie ma Melisy.
Nawet nie podziękowała mi za ratunek.
<laughs>
Skupiła się na tobie.
A nie zaskoczyło cię, że w ogóle mnie widziała? Słyszałeś kiedyś o takiej przypowieści? Przez żołądek do serca.
No.
Nie jestem uwięziony w twoim umyśle. Ty nie widzisz mnie rozumem. Widzisz mnie sercem. A skoro i Melisa mnie widzi, znaczy, że jesteście połączeni sercami, jak siostry syjamskie cipkami.
<laughs> No jasne.
Walcz, orlo.
Ja pierdzielę.
Walcz do chuja psa. Mamy wszystko, żeby zajebać Wamelę.
Siostry syjamskie.
Nawet w pojedynkę.
Nie no, kuźwa.
Nie macie! Wrzuć na luz! Nie zrobię ci krzywdy, też straciłam klątwę! Klątwę!
Hrabina, przecież to ja cię ostatnio zdewastowałem.
No.
Miałaś wtedy supermoce. Ja nie.
Wiara to też supermoc! Jesteś super księdzem, ale to nie wystarczy!
Super księdzem, no.
Potrzebujesz jeszcze wiedzy! Wiedzy!
Wiedzy do...
Do pokonania Wameli.
Uuu. Seriously? Diabolina? Co, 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 co?
Właśnie myślałem, komu tu przyjebać.
<laughs> Chodź.
Pragnienie zemsty to najsilniejsza z supermocy, ale to nie na mnie powinieneś się mścić.
Tylko na wamele.
To wszystko twoja wina.
No tak.
Gadaj, jak stąd wyjść.
O kurde.
Albo sprawdzimy, jak poradzisz sobie bez klątwy.
No.
Nie mam już żadnych wpływów, ale zostało mi trochę wiedzy. Na przykład pamiętam, jak z łatwością cię upokarzałam. Z podobną łatwością Torpedo pozbawił cię supermocy. Wiesz, co robisz źle?
No.
Niepotrzebnie koncentrujesz się na klątwie. Trzeba skoncentrować się na nosicielu. Nie skupiałam się na twoich kompleksach, tylko na wampirzych cechach. Masz kropidło kremówy i znasz czułe punkty Wameli. Proszę, to acetylen na zgodę.
No to, to.
Na chuj mi acetylen.
Alkohol.
Czekaj.
No pewnie mam użyć ten.
Ten deszcz to...
To żółć! Przeżarła to i toje i dostała się do piekła!
<gasps>
Wiesz, co robić.
Stop, kurwa! Stop! Najpierw Diabolina. Mamy ją na widelcu.
E,
Doroślij. Zemsta to narzędzie, nie cel sam w sobie.
no właśnie. E, znajdź kubeł na śmie... A który? Obojętnie jaki? Znajdź grzejnik. Grzejnik? Idziemy się ogrzewać. Tu jest jakiś kubeł na śmieci. Znajdź grzejnik. A gdzie znajdę grzejnik? W śmieciach? Nie? Tu? Jeden jest. <laughs> E, jeszcze jeden. No na pewno nie tu. Wiem, że jakiś schemat znajdę. Grzejnik! Odlecimy, kurde, na grzejniku. Tam nie stoi coś? Nie. Nie, coś tam, ale to nie, to jest kosz. Grzejnik, o jest drugi grzejnik. Użyj działa. What? Ale na czym? Gdzie? Jakiego? Aha, tu jest. Może mam skonstruować coś. Użyj działa.
O. O, o. Taki wielki... Nie był taki wielki kosz.
Oto jest noc, którą dał nam Pan!
O Jezu.
Halloween! Jesteś moją dumą, jesteś moim snem! Chciałabym, moi przeklęci bracia i siostry, wykonać premierowo pieśń, nad którą pracowałam, odkąd wylądowałam w Sandeville.
Jaką? No to zaraz będziesz mieć problem. Dzień dobry. Będziemy się naparzać. Ty. Głupia z pałą. Mam fuciara.
Dzięki, pani, za cudowne show, ale teraz zawrzyj piździec!
What?
Kochanie, przecież dałam ci szansę rozstać się pokojowo.
Kocha... Nie.
Nie rób głupich uśmieszków, Wamela. W głębi duszy jesteś zesrana po uszy.
Dlaczego wróciłeś? Czyżby splendor w piekle się nie zgadzał?
Mam wyjebane na cyferki i rankingi. Wróciłem do moich ludzi. Mój splendor zrodził się z upadków i wzlotów. To przygody, wyzwania, relacje i emocje.
No to będzie ostatni odcinek.
Ty jesteś jedynie krzykliwą wydmuszką, wystrojoną w drogie ciuchy i skradzione tożsamości.
<laughs> No, pewnie tak.
Być może przyszykowałaś fajny plagiat, ale tego już się nie dowiemy.
O.
Bo?
Bo, bo, bo zaraz zostaniesz...
Bo zemsta piekieł dopełnia się!
Yy, czas.
Żryj gruz, nieudolny pasożycie.
Ja już chciałam z pałki. O, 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 myślałam, że zepsułam grę. O, kuźwa, nie, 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 nie. Pany! Nie to. Ja chyba nie jestem gotowa. Gdzie jest ten? Tak, jeszcze jakiś totem jest, dzięki. Pokonaj Wamela. A co, co, co to nie jest Wamela? No okej, mamy bossa finałowego, tak by to na to wyglądało.
Masz za swoje.
No weź, wyjdź. Gdzie ona jest?
Masz za swoje.
Wyjdź, kurde. Czy ja mam to rozwalić? Tak, Wamela to jest. Aha, jasne. Wamela, wyjdź z tej rury! Ale o co chodzi, Wamele? Może mi ją stukła, może temu. <laughs> O co kurde chodzi? Wame... Wamela, wyjdź z rury. No nie no. Nie no. Czy ona kuźwa stoi u góry? Tak, ona stoi u góry. Mózgu, dobra, będę wiedzieć. Ja w ogóle nie jestem, nie jestem przygotowana do, do walki z... Dobra.
Ty, Wamela. Ja jeszcze nie mam na tyle tego. Strasznie dużo wymagają sobie. Dobra.
Majsterstwuje.
Wamela, kuźwa, głupia pendo. Ojojoj, ja jeszcze kuźwa mam skakać jak koni konik. <laughs> I hop, skaczę, mamo, na skakance. Chyba was powaliło. Tak trochę. Czy ja mam to faktycznie stuknąć? Aha, wystarczy, że stuknę. Dobra. O pani, ty! <laughs> Uhu, ale ją wywaliło. Mi prędzej amunicji zabraknie do wszystkiego niż... niż ja zginę pewnie. Łaś. Łaś. Hops. I hops. To powinno ich też ścinać. No nie? Wiecie, tak ucz... Tak uczciwie, wiecie. Ja będę gonić dookoła. Zaraz cię zetnie. Nie, nie ścięło go. <laughs> W nosie ich mam, tych, tych z, z długimi nogami, tak szczerze. W ogóle nie trafiłam, no ale szczegół mały. No i czemu? No stoi, no to ja też będę stać. Znaczy muszę skakać, no bo... No już. Dobra. <gasps> Nie trafiłam, no kurde. Ała, to bolało. Chodź ty piękna.
No, spoko. Sialala. Nie, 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 nie dotykaj mnie. O, jak pędzi na mnie. Oj, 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 oj. Dzień dobry. Te kółka muszą przestać gonić dookoła, znaczy... Żeby ona mi... Czekajcie, czy to nie będzie pierwsza jakaś faza, ona zejdzie na dół, będziemy się dalej parzy- parzyć. Źle to brzmi.
Korba torba rike fajke wampirze! Rozkazuję ci, wydupiaj do totemu!
Orlok, to w końcu mamy grać własną piosenkę czy plagiat?
Nie wiem, plagiat.
Plagiat.
Dopiero jej nawrzucałeś przy ludziach, że jest złodziejką.
Tak tylko gadałem. Grajcie plagiat.
<laughs>
Na twoich oczach dzieje się historia. Nie otwieraj.
Spokojnie, ja to przyciszę. O Jezus Maria.
Orlok, jestem gotowa.
Na co?
Najwyższy czas, żebym podziękowała ci za ratunek, mój junacki herosie.
Junacki.
Spotkajmy się pod kryptą. Jestem cała nabuzowana. Skoro nie muszę walczyć z Wamelą, mogę odzyskać twoją klątwę.
I tak to przyciszę, bo to jest... I co, wszyscy? Tak, wszyscy się pogodzili. Udaj się do siedziby głównej Pyr... Pyrtech. Pyrt... Pyrtech. <laughs> Kuźwa. Pyrtech. Pyrowy tech. A brzmi to w ogóle co innego, jak coś innego. Ale co to wam nie powiem. Rybcie na cmentarzu. Co ona tam ma? A tu ona, jestem zły. Ma, ha, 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 ha. Kuźwa, dałeś się zrobić w maliny. Ktoś tu stoi? Nie, oni wszyscy się teraz pogodzili, no nie? Oni tam... No to by wygląda... To to tam stoi? Nie. A, wy nie dostaliście info. Zaś totemy! Halo! No nie, no pan, idźcie na imprezę, tam jest ten, festiwal się zaczął. Głupoty. I kiepskiej melodii. <laughs> Jezu. Dobra, cmentarz, cmentarz, czy, czy, czy cmentarz, prosto, prosto. No zobaczymy, jakie to zakończenie. Jest jakieś takie typowo zakończenie, zakończenie, czy nie ma jakiegoś... Nie, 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 pany. Czy nie ma? Ja jestem bardzo ciekawa.
Ciekawe, czy coś jeszcze będą robić z tą grą. Czy to będzie już yy, koniec, koniec, czy jeszcze będą, yy, nie wiem, dodawać nowe rzeczy? Może? Nie mam zielonego pojęcia, naprawdę. Yy, gdzie jest krypta? Gdzie jest... A może tędy jakieś chodzi? Yy, no, chyba średnio na jeżenie. Pani, skocz mi... Pani. No nie, nie sądzę, żeby to było coś ten, ten jakieś, to jakieś o, osuwisko było kamieni czy coś. Może gdzieś którąś stronę. E, Jesus Christ, nie skoczę, nie, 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 nie uda mi się doskoczyć. O, może tak. Dobra, jak ja tam wy... A wy skąd wy... Halo?
I zje... Koniec.
Oj, przepraszam.
Boli? Ma boleć.
Kurde. Gdzie tam mogę jakieś... We, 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 wejść, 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 wejść. Jak ja tam wejdę? Czy da się od tej strony, od yy, i tam na dół zejść? Tak, da się, okej, dobra. Już myślałam, że nie da się. Będę zastanawiać, gdzie. Jeszcze niżej? Yy, Zmień porę dnia. Nie, jeszcze niżej by to na to by wyglądało. Okej, tutaj. Co tu macie dobrego? Gdzie ja jestem? <gasps> U F O!
Promieniowanie sześć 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 przygotowane.
sześć, sześć, sześć.
Hm, mam nadzieję, że papież nie zabierze mi licencji.
Zaczekaj.
Na co, na głupoty?
Nie bój się, najwyżej skończysz jak chochoł.
Żyłem z tą klątwą chuj wie ile lat, ale szczęście znalazłem dopiero, gdy ją straciłem. Ty jesteś moją supermocą.
Czyli chcesz ze mną chodzić?
<gasps>
Ale bez przyzwoitki.
Bez przyzwoitki.
Aserehe!
A, D H, D H.
Ha! Dabadi! Dabada! Kardynale, rozkazuję ci! Wydupiaj z orloka!
<laughs> Wyjdź. No i co?
Czuję nagły przypływ inteligencji.
Aniele mój niebieski, objawiłeś się nam wszystkim.
Uuu.
Nie to szop. Poznajesz mnie.
O, nie to sopek!
Poznaje mnie. Poznaję.
To kardynał Kremuwa, to naprawdę on!
Uuu, on zmartwychwstał!
O chuju złoty, fingowałeś własną śmierć.
Och.
Ja pierwszy dałem się nabrać. Hajs się zgadza! Biercie mi stąd ten złom!
Torpedo, a ty gdzie?
Doprowadziłeś, doprowadziliśmy tę wieś do fanatycznego chrześcijanizmu.
Co i pole... Pole lecicie?
Jesteśmy gotowi do odlotu.
Wy?
Papież dał mi kolejny cel i hajs na transport. Kierunek Paryż.
Dziękuję za wszystko, superbohaterze.
Odlatujesz, czyli udało ci się ułożyć poprawną przepowiednię.
Nie udało, ale nie wszystko musi się udawać.
<laughs>
Wracam do domu, więc jest dobrze, a jeśli jest dobrze, to jest wystarczająco dobrze.
No jasne. Pa, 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 kurde.
No nie bądź taki. Powiedz coś w końcu.
Ale co mam mówić?
No właśnie.
Mów coś, albo dam ci buzi przed kamerami.
Weźcie już, dajcie mi spokój.
Kochasz mnie?
Przestań.
To powiedz wszystkim.
<laughs>
Będziesz ze mną chodzić?
No będę.
Czyli jak jest?
Wpytę.
Pytę.
Głośniej!
Kurwa, jest wpytę!
Ja pierdzielę. W klubie będzie bang, odbierz telefon, a mam tu gdzieś? Co to jest? Nie, to raczej telefon. Infernal Radiation. Gdzie ja, skąd ja, gdzie, skąd, gdzie, jak to, jak wyjdę stąd? E, nie, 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 pany drogie. A jak ja stąd? Aha, tam wyjdę może. Grę zepsułam. Nie. To się kuźwa odwaliło. Jest tu gdzieś telefon, czy ja mam na dół dymać? Odbierz... Aha, skończyłam grę. <laughs> Skończyłam, moi drodzy, grę. Bo było... Ale odbierz telefon. Fo, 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 fo. Halo, było odbierz telefon. Idziemy jeszcze do jacuzzi. Zamoczyć.
W tej wsi nie ma pracy dla ludzi z moim wykształceniem.
Eee, I tu mamy to akwarium. Tam było jakieś akwarium. Można było ten... Czemu się na kontrolku ani na C nie kuca? No więc wszystko mam wyremontowane. Yy, grę skończyłam, zadania wszystkie mam skończone. Nie mam nic innego. Dla upartego, jak ktoś chciałby, nie wiem, yy, jakby chciał ktoś ten yy, achievementy robić, no to okej, no to wtedy faktycznie jest sens robienia.
Szatan.
A tak to ja mam wszystko kupione. Cały kościół wyremontowany. Piękny, pie, piękny, piękny chyba, nie? Wygląda w miarę okej. No i tyle, kurde. Koniec tego dobrego naszego Idziemy sobie gdzieś jakieś takie miejsce, no nie no, na cmentarz chyba nie bardzo. <laughs> Bardzo mało żeśmy jeździli. Dobra, może koło kościoła stanę, pożegnam się z wami, powiem, co mniej więcej mi się podobało, no bo na pewno seria była bardzo, bardzo fajna, bardzo chyba wam się podobała. Mam taką oczywiście nadzieję, że była świetna i no, no, no nie będzie takiej drugiej gry śmiesznej, dziwnej.
Na kremówki.
No nie no, no chyba, że jeszcze ktoś gdzieś kiedyś zrobi coś fajnego, śmiesznego i jeszcze popatrzymy ten rzutnik, co tu jest. Nie działa. Zepsuł się. Ja w fortepianie nie umiem grać. No i tyle. Tak jak mówię, no dla mnie cała ta seria była bardzo fajna, bardzo śmieszna, bardzo zabawna. Tyle dziwnych rzeczy, które ja powiedziałam podczas nagrywania tej serii, była no naprawdę bardzo dziwna. No i tyle, no. Tak jak mówię, to dla mnie gra osiem z dużym plusem, bo była świetna. Wiadomo, nie była jakaś bardzo, bardzo długa, ale to nie jest minus tej gry. Nie wiem, czy będą jeszcze coś dodawać. Nie mam pojęcia. Może, może nie. Zobaczymy z czasem, ale chyba nie. No bo mniej więcej gra jest yy, pełna, tak można powiedzieć. No bo jest od początku do końca yy, jest co robić, są zadania, cała ta fabuła, yy, wszystkie te nawiązania różne dziwne, yy, bardzo dobre.
Co to za modlitwa?
No i tyle. No nic, dzięki za oglądanie całej serii. Mam naprawdę nadzieję, że wam się podobało, pomimo tego, tego, tego i tego, tego, co widzicie. Może by się lepiej oglądało, jakby nie było, nie wiem. Ostatnio znowu mam takie wrażenie, że, że no, no, to jest zbędne. I tyle. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi gdzieś tam na jakichś fajnych stronkach, bo bardzo miło i bardzo mi to pomogło. I bardzo możliwe, że następna seria jest, dwie opcje są, ale pewnie wskoczy Evil West, bo no czekam, nie powiem, że nie czekam. Będzie gra bardzo fajna, mam taką cichą nadzieję. Bądź Scorn, ale wydaje mi się, że Evil West polecimy sobie, bo wychodzi dwudziestego drugiego listopada ta gra i ja będę pewnie, no na pewno w przyszłym tygodniu się pojawi. Znaczy, który jest dzisiaj?
Po maturze pójdę na kremówki.
Niedziela, może poniedziałek może wrzucę ten ostatni odcinek z Priest Simulatora. No i tak koło... Hmm, Eee, czekajcie, dwudziesty drugi to jest albo wtorek, albo środa. Wtorek. Wtorek chyba, dwudziesty trzeci jest środa. No to wtorek, środa. Pewnie koło czwartku ewentualnie pojawi się już Evil West i wtedy już bardziej y, będę nagrywać tą serię normalnie. Yy, więc no Evil West następny się pojawi. Mam nadzieję, że też będziemy się, no wiadomo, nie będziemy się bawić tak dobrze jak przy Priest Simulatorze. Ale spoko. Aha, nie, to będą trzy. Dobra, jakoś tam wykombinuję, że mniej więcej yy, nie będzie jakiejś tam długiej przerwy między końcówką Priest Simulatora a Evil Westem. Tylko no właśnie jakoś to będzie mniej więcej. Yy, no nic, dzięki, cześć.